Jaką transformację będę miał? Czy zostanę wilkołakiem? Ale cała moja rodzina to wampiry. Tato, jaką transformację miałeś?
Stałem się wampirem. Tak jak wszyscy w naszej rodzinie. A ty, synu?
E, też stałem się wampirem. Spóźnię się do szkoły.
Miłego dnia w szkole, synu.
Nie sądzę, żeby on był wampirem. Widziałam, jak rośnie mu ogon.
Oczywiście, że jest wampirem. Jest naszym synem i nigdy by nas nie okłamał.
Hej, Chad, jaką transformację miałeś?
Stałem się człowiekiem. Wszyscy w szkole stali się ludźmi.
Myślimy, że ten bacon stał się wampirem.
Ostatnio zachowuje się bardzo podejrzanie.
Wczoraj odmówił odrobienia mojej pracy domowej.
Pójdę z nim porozmawiać. Muszę dowiedzieć się, co się dzieje.
Jesteś tak inny od swoich rodziców. Wyobraź sobie, co się stanie, jeśli odkryją, że jesteś wilkołakiem.
O czym ty mówisz?
Jeśli nie staniesz się wampirem, pomyślą, że podmieniono cię w szpitalu.
Co? Hej, Bacon, w co się przemieniłeś?
Stałem się wampirem. A ty?
Stałem się wilkołakiem. Możesz mi pomóc zostać wampirem?
Jeśli chcesz mojej pomocy.
Nie masz Robuxów? Po prostu kliknij link w moim bio.